Cześć! Witajcie w drugim odcinku cyklu Wybieramy, konfigurujemy duże auto rodzinne. Dzisiejszym naszym gościem będzie Opel Zafira w wersji Life. Zapraszam. A więc zaczynamy od początku. Musimy wybrać wersję Long, ponieważ w wersji Compact nie spełnimy warunku stu pięćdziesięciu koni, także wybierzmy wersję Long, troszkę dłuższą. Tu jak widać jest wersja Compact, trochę krótsza. My wybierzemy tą Long, OK. I wybierzemy wersję Family Long. Drzwi z dwóch stron otwierane z tyłu. Tak się prezentuje nasz środek na tą chwilę. I tył. I jak z tyłu widać jeszcze kolejny rząd siedzeń. Także jedziemy dalej. Następnym krokiem będzie wybór silnika. I tutaj wybieramy sobie dwulitrowego diesla sto siedemdziesiąt siedem koni. Oczywiście do tego będzie ośmiobiegowy automat. I robi się nam już całkiem niezła suma, sto osiemdziesiąt siedem tysięcy. Niewiele nam zostało na, na dodatki, ale zobaczmy kolor. Bierzmy sobie stonowany szary. Nie widać będzie aż tak brudu. O, jak widać automat. Ok, jedźmy dalej. Tapicerka. Koła siedemnastki, takie jak tu widzieliśmy. A teraz przejdźmy do pakietów. Pakiety opcji. Co możemy dołożyć? Black Edition nas nie interesuje. Hmm, weźmy sobie ten pakiet innowacyjny. Mamy tutaj panoramiczną kamerę cofania, projekcyjny wyświetlacz kierowcy, system multimedia Navi Pro z nawigacją trzy D i łączami Bluetooth i U S B, system Opel Connect, ostrzeganie o pojeździe w martwym polu i ultradźwiękowe czujniki parkowania z przodu i z tyłu. I to płacimy sześć tysięcy osiemset pięćdziesiąt.
Zobaczmy, co mamy dalej. Hmm. Przyciemnione szyby, ok. Weźmy sobie to. Drzwi tylne pojedyncze, otwierane do góry z niezależnym... Nie. Pojedynczych nie chcemy. Hak nas nie interesuje. Światła ksenonowe mm, będziemy musieli sobie odpuścić, bo nie zmieścimy się w naszym budżetem. Gdyby ktoś chciał nadwyrężyć jednak, wydaje mi się, że nie warto. Mamy światło do jazdy dziennej L E D. Mijania ksenonowe. Pomyślimy, najwyżej wrócimy. Mamy osiem głośników w standardzie, oświetlenie wnętrza kabiny, gniazdo w drugim rzędzie. Możemy sobie to dorzucić, przyda się. Kierownica pokryta skórą z metalicznym elementem ozdobnym. No, zbliżamy się do naszej granicy. Systemy informacyjne, to jest nam niepotrzebne. Bezpieczeństwo. Kamera cofania tysiąc dwieście. Ale już mamy przednią kamerę. Aha, już tam, ok. Przednia kamera oraz radar. To tego nie dobieramy. Siatka na bagaże zabezpieczająca, weźmy sobie to. Hmm. Na wierzchniach to nas nie interesuje. Wykrywanie zmęczenia kierowcy to są rzeczy. Konwersje elektryczne, złącze nie. No i to tyle. Kanapa trzecio, trzyosobowa w trzecim rzędzie, także tu mamy sporo, mamy sześć, osiem miejsc w tym aucie. No i teraz mamy sto dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset. Pytanie, czy dokładamy ksenony za cztery tysiące, przekroczymy wtedy o cztery tysiące nasz budżet. Powiedzmy, że zostawimy jak jest, podarujemy sobie te ksenony i zobaczmy, jak wygląda nasza konfiguracja Opla Zafiry w wersji Life, wersja wydłużona, czyli będziemy mieli sporo miejsca naprawdę. Mm. Tak się prezentuje nasze auto z zewnątrz. Zobaczmy widok wnętrza. O, już widać wstawki tutaj mamy. Mamy sterowanie na kierownicy, pewnie radio, tempomat. Ok, tutaj sterowanie. Mamy automat, podłokietniki. No jest jeden rząd, drugi rząd. Tutaj więcej nie widzimy, nie zobaczymy.
No i mamy całkiem niezłe wyposażenie, mm, bo tak. Mamy pakiet asystent kierowcy w standardzie. Układ rozpoznawania znaków ograniczenia prędkości, ostrzegania o niezamierzonej zmianie pasa ruchu, układ wykrywania zmęczenia kierowcy. W standardzie mamy pakiet bezpieczeństwa, to jest układ ostrzegania przed potencjalną kolizją z systemem hamowania awaryjnego, tempomat z funkcją redukcji prędkości silnikiem. Dorzuciliśmy sobie ten pakiet innowacyjny, czyli panoramiczna kamera cofania, wyświetlacz, system multimedia Navis trzy D, OK nawigacja, Bluetooth, U S B, system Opel Connect, ostrzeganie o pojeździe w martwym polu, ultradźwiękowe, czyli czujniki parkowania przód-tył. W standardzie antena dachowa, dodatkowe lusterko wewnętrzne, dodatkowo przyciemniane szyby boczne na wysokości przestrzeni bagażowej dorzuciliśmy, drzwi przesuwna, przesuwne prawe i lewe, ważne, funkcja elektrycznego składania podgrzewanych lusterek zewnętrznych, klamki lusterka zewnętrzne oraz listwy boczne w kolorze nadwozia. Mamy przedni zderzak w kolorze nadwozia, przednie światło przeciwmgielne z funkcją doświetlania zakrętów, reflektory przeciwmgielne, przednie halogenowe, stałe okna boczne dla drugiego rzędu foteli w przedniej części przestrzeni bagażowej, szyby stałe na wysokości przestrzeni bagażowej trzeciego rzędu, tylne drzwi pojedyncze, przeszklone, otwierane do góry, tylny zderzak w kolorze nadwozia, światła do jazdy dziennej L E D, osiem głośników, dodatkowe oświetlenie wnętrza kabiny przód i tył w standardzie, fotel pasażera nie ma regulacji, składane oparcie fotela pasażera z przodu, funkcja jednoimpulsowego sterowania szybami przednimi, gniazdo zasilania w drugim rzędzie, kanapa trzyosobowa w trzecim rzędzie z mocowaniami Isofix przesuwana z regulowanymi i składanymi oparciami w podziale dwa plus jeden. No to nieźle. Kierownica pokryta skórą z metalicznym elementem ozdobnym, to dokupiliśmy. Przyciski sterowania radiem na kierownicy, klima ogrzewanie dla drugiego i trzeciego rzędu foteli, klima sterowana elektronicznie, dwustrefowa z automatycznym czujnikiem recyrkulacji. W standardzie lampki do, do czytania w trzecim rzędzie foteli, lampki do czytania z przodu oraz mikrofon zestawu głośno mówiącego, lusterko wewnętrzne, światło czułe, manetki ręcznej zmiany biegów na kierownicy dla skrzyni automatycznych, super. Podgrzewane fotele przednie, przesłona słoneczna kierowcy z kieszenią i lusterkiem podświetlanym, regulowany fotel kierowcy, sześć kierunków, wzdłużna, pochylenie i wysokość, rolety przeciwsłoneczne w bocznych oknach dla drugiego rzędu foteli, Stoliki w tylnej części oparć foteli kierowcy i pasażera, system automatycznego sterowania oświetleniem, tylna kanapa przesuwna, oparcie dzielone sześćdziesiąt na czterdzieści, tuner radia cyfrowego, ostrzeganie przed potencjalną kolizją, to są wszystkie systemy bezpieczeństwa, czyli czujnik deszczu, ostrzeżenie o niezamierzonym zjeździe z pasa ruchu, przednia kamera, przednia kamera oraz radar, przednie boczne poduszki powietrzne kierowcy pasażera, poduszki kurtynowe, rozpoznawanie znaków ograniczenia prędkości, ręczny hamulec postojowy, dobrze, że ręczny, siatka zabezpieczająca bagaż, ok. System monitorowania ciśnienia w oponach, tempomat adaptacyjny, układ awaryjnego hamowania, stabilizacji toru jazdy, wykrywanie zmęczenia kierowcy, zestaw naprawczy do opon. No i to tyle. Mamy całkiem niezłe i, i tak się prezentuje. Czyli pierwszą opcją była, była od Forda, Ford S-Max, drugą mamy trochę inne auto. Generalnie auto poprzedniej, poprzednia Zafira była zbliżona wyglądem do, powiedziałbym, S-Maxa. Mi akurat osobiście podobała się bardziej poprzednia Zafira, była taka bardziej sportowym zacięciem. To już jest bardziej, podchodzi pod coś ala, nie wiem, Volkswagen Caravella albo coś w ten deseń, większego busa. Ale no dzięki temu zyskujemy, i to jest jeszcze wersja long, zyskujemy dużo miejsca w środku. Zobaczmy sobie jeszcze dane techniczne. Długość całkowita. Na samym końcu postaram się zrobić e, dla tych pięciu, sześciu aut porównanie podstawowych e, danych technicznych, wymiary, gabaryty, dane e, silnika i tak dalej. I z tego co pamiętam, czy my tutaj mamy wypuszczalna masa, maksymalny ok, pojemność zbiornika nas nie interesuje. No tu akurat wymiary nadwozia. Jestem ciekaw bagażnik, jaki my mamy tutaj duży. Masa i pojemności. No, nie mogę tego znaleźć. Maksymalny ciężar. Długość. Ok, wszystko będzie zaprezentowane w ostatnim e, odcinku, gdzie będą porównane wszystkie te dane. Czyli dla nas tak naprawdę się liczy, ile jest miejsc siedzących, wiadomo jaki jest silnik, jaka moc, e, no i przestrzeń bagażowa, to wszystko. Aczkolwiek wydaje mi się, że będzie tutaj bardzo dobrze. Jest to jednak spore auto, nawet dziewięć miejsc możemy sobie skonfigurować. My mamy w naszym wypadku, w naszej konfiguracji osiem. A jak widzicie, mamy tutaj niezłe pole manewru. Drzwi przesuwne, to też będzie pomagało. Wymiary ok. Mm.
Oświetlenie, bezpieczeństwo, Isofix, kamery. No niestety nie widzę tutaj nigdzie więcej danych. W każdym razie to jest propozycja numer dwa. Opel Zafira w wersji Life. Zapraszam już jutro na kolejny odcinek, gdzie będziemy mieli trzecią propozycję. Może coś teraz mniej niemieckiego, aczkolwiek Opel już jest praktycznie francuski, także dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!